Cześć, z tej strony Kaja Gołuchowska, jestem twórczynią internetową i podcasterką, a dzisiaj witam Cię w Strefie Czułości Rossmanna. Nasz pierwszy temat to jak czuć się bardziej obecną w swoim ciele. Ale zanim przejdziemy do sedna, muszę zadać Ci inne pytanie. Czy też tak masz, że jak idziesz do łazienki zrobić swoją poranną albo wieczorną rutynę, to chwytasz telefon i szybko szukasz czegoś ciekawego do posłuchania, ponieważ ja na przykład uwielbiam, kiedy coś mi tam gada w tle, więc tak robię. No i pomyślałyśmy, że to byłoby totalnie super, gdyby właśnie stworzyć taki mini podcast, który towarzyszyłby Ci w łazience. Więc taki jest pomysł na te nasze pogaduchy, które będą trwały kilkanaście, ponad 20 minut, w zależności od tematu. Mam nadzieję, że Cię zainspirują, że może dowiesz się jakiejś nowej wiedzy, bo tak jak widzisz, przyniosłam ze sobą książki, a może po prostu będą dla Ciebie miłym towarzystwem. Pierwszy temat to jak być bardziej obecną w swoim ciele. I powiem zupełnie szczerze, że trudno mi było przygotować się do tego odcinka. Serio. Musiałam właśnie wrócić do kilku lektur, które były dla mnie ważne w moich cielesnych podróżach, ponieważ ta obecność w ciele to jest nadal coś, co również mi sprawia problem. Na przykład ostatnio mam bardziej stresujący czas i to są takie momenty, kiedy ja uciekam ze swojego ciała. To znaczy lubię oglądać jakiś serial, lubię zaangażować się i dać się całkowicie połknąć pracy, ponieważ to wtedy sprawia, że nie muszę być tu i teraz i nie muszę się mierzyć z trudnymi emocjami, które również odczuwa moje ciało. I pomyślałam, że możemy zacząć od takiej metafory domu. No bo nasze ciała niewątpliwie są naszymi domami. I pytanie jest takie, czy traktujesz ten dom jako ciągły projekt, który trzeba poprawiać, remontować, czy ciągle zauważasz tam jakąś starą szafkę, która jest już niemodna, albo może chcesz zmienić kolor ścian, nie podobają ci się zasłony? Myślę, że często traktujemy nasze ciała jako takie projekty. Ja bym chciała traktować swoje ciało jako taki dom, w którym czuję się bezpiecznie, może dom rodzinny, w którym czuję, że mogę właśnie odpocząć, że to jest moje miejsce. Wiadomo, raz na jakiś czas fajnie wywiesić nowy plakat albo wprowadzić jakąś zmianę, ale generalnie to nie jest takie miejsce, które ciągle chcę zmieniać, bo te zmiany dużo mnie kosztują finansowo, emocjonalnie, wymagają dużo pracy, a tak naprawdę mogę zajmować się innymi rzeczami. I ta rozkmina mnie rozwaliła, jak pierwszy raz o tym pomyślałam. Czy nie jest tak, że często z naszymi ciałami spotykamy się wtedy, kiedy coś się w nich psuje? Kiedy trzeba coś naprawić, poprawić, kiedy nam coś nie odpowiada?
No trochę tak jest. Co to mówi o naszej relacji z ciałem i co to mówi o naszej umiejętności bycia w tym ciele? No bo nasze ciała robią mnóstwo fantastycznych rzeczy. Żadna sztuczna inteligencja, żaden robot na ten moment nie jest w stanie tego powtórzyć. To, że jesteśmy w stanie chodzić, biegać, przytulać, tańczyć, jeść, czuć, patrzeć i to wszystko w tym samym czasie, a nawet to, że jesteśmy w stanie oddychać. I kolejna rozkmina, która właśnie rozwala mi głowę. Głęboki oddech. Czy to był pierwszy głęboki oddech, który wzięłaś danego dnia? Ja sobie właśnie czasami zadaję to pytanie, szczególnie kiedy mam mega intensywny czas. Że serio przez cały dzień nawet raz nie mam chwili, żeby zwrócić uwagę na to, jak oddycham. Więc jeżeli teraz też ze mną wzięłaś ten pierwszy głęboki oddech, to gratuluję. Jesteśmy w tym razem i starajmy się to robić częściej. No bo wiecie, my trochę żyjemy w takim filmie akcji, gdzie dwójka bohaterów ze sobą walczy i w rolach głównych obsadzamy naszą głowę, nasz umysł i nasze ciało. Ale specjaliści mówią, że powinniśmy postrzegać to raczej jako całość, a my bardzo często to oddzielamy. Nasze życia są bardzo intensywne, bardzo złożone. Jako kobiety często pracujemy, a do tego pełnimy funkcje opiekuńcze. Zresztą domyślam się, że mówię tutaj do bardzo ambitnych i zapracowanych osób. No i nic dziwnego, że przez to spędzamy bardzo dużo czasu w naszych głowach, analizując, planując, zastanawiając się. Gdyby ktoś mi powiedział, jak byłam w szkole podstawowej, że jednym z najważniejszych, albo nawet później, <laughs> że jednym z najważniejszych soft skilli, czyli miękkich umiejętności, będzie tu i teraz, to myślę, że nie skumałabym, o co chodzi. Jak dużo czasu na co dzień spędzamy myśląc o przeszłości, o błędach, które popełniłyśmy, których zapewne już nikt nie pamięta, albo o przyszłości i o tym, jak dużo trzeba jeszcze zrobić i jak trudne jest bycie tu i teraz. I dla mnie bycie tu i teraz to jest właśnie bycie w swoim ciele. I wracając do naszej rozmowy o tym, że mózg i ciało powinniśmy traktować raczej jako jedność, a nie je oddzielać i że ma to dalekie implikacje w naszej codzienności, chciałabym sięgnąć do fragmentu książki Tak działa mózg, jak mądrze dbać o jego funkcjonowanie, dr Asi Wojsiat, którą możecie też znać z mediów społecznościowych, ponieważ działa nie tylko naukowo, ale właśnie również jako twórczyni tam. W rozdziale Mózg ewoluował dla ruchu Asia zajmuje się właśnie tym. Jesteśmy stworzeni do ruchu i przemieszczania się. Ciągła stymulacja mięśni to fundamentalny element naszego istnienia. Niektórzy badacze mawiają nawet, że do ewolucji naszego mózgu doszło po to, abyśmy jeszcze lepiej poruszali się w celu poszukiwania jedzenia i zdobywania kolejnych lądów. Mózg rozwijał się, żeby organizm mógł się poruszać. Tę zależność widać bardzo mocno w kontekście braku aktywności fizycznej i tego, co dzieje się z neuronami w związku z pojawianiem się chorób neurodegeneracyjnych czy psychicznych. Ruch to przepływ, to życie i stymulacja maszynerii biochemicznych. Bezruch z kolei możemy porównać do zastoju i zatrzymania, co oczywiście także jest potrzebne i stanowi jeden z fundamentów regeneracji. Jednak wiemy, że powinien nieustannie przeplatać się z aktywnością, klasyczne yin i yang. Potem Asia mówi o żyjątku, które nazywa się żachwa. Jest ono wyjątkowe, ponieważ gdy znajdzie odpowiednią skałę, uwaga, auto konsumuje swój mózg. Dlaczego to robi? Ponieważ nie musi się poruszać, więc mózg nie jest jej potrzebny. To pewna optymalizacja natury. Więc zobaczcie, połączenie naszego umysłu i ciała jest jeszcze silniejsze niż moglibyśmy myśleć. A teraz przejdźmy do bardziej przyziemnych przykładów z naszej codzienności. Czy miałaś taką sytuację, w której ktoś na przykład poprosił cię, żebyś coś zrobiła i twoje ciało poczuło wtedy taki dyskomfort, ale twoja asertywność nie była gotowa, żeby powiedzieć nie? No właśnie, często nasze ciało czuje, że coś nie jest dla nas właściwe, zanim nasz mózg jest w stanie intelektualnie to przetworzyć. Podobnie jest z ludźmi. Powiedz mi, że nigdy nie miałaś takiej sytuacji, w której poznałaś kogoś i czułaś, że ta osoba nie będzie miała dobrego wpływu na twoje życie, ale nie miałaś na to jeszcze twardych dowodów, więc i tak wpakowałaś się w tą relację. Jeżeli jeszcze mi nie wierzycie, że nasze życie romantyczne wpływa dosłownie na to, jak nasze ciało funkcjonuje, to pozwólcie, że zachęcę Was w ogóle do przeczytania książki Kiedy ciało mówi nie, koszty ukrytego stresu Gabora Mate. A teraz zacytuję Wam pewien ciekawy fragment. W innym badaniu wzięto pod lupę dwie grupy: mężatek oraz kobiet, które były rozwiedzione bądź pozostawały w separacji. W pierwszej grupie jakość i satysfakcję z małżeństwa oceniono na podstawie relacji własnych badanych. Ponadto od każdej z uczestniczek doświadczenia pobrano próbkę krwi w celu skontrolowania aktywności układu odpornościowego. Już chyba domyślacie się, co będzie się działo.
Niższa jakość relacji małżeńskich okazała się silnie i proporcjonalnie skorelowana z gorszą odpowiedzią immunologiczną. W grupie kobiet po rozwodzie albo separacji wyróżniono dwa czynniki psychologiczne, które wykazywały największą korelację z osłabieniem działania układu odpornościowego. Czas, jaki upłynął od rozstania, im krótszy, tym układ ten był silniej stłumiony, oraz stopień przywiązania do byłego partnera. Im silniejsza więź emocjonalna, tym gorsza odporność. Więc jeżeli namawiasz teraz swoją przyjaciółkę, żeby odeszła z relacji, która jej nie służy, to wiedz, że równocześnie dbasz o jej zdrowie. Nieważne, jak bardzo chcemy udawać, że nie jesteśmy zwierzętami, to nimi jesteśmy i nasz instynkt potrafi być mega potężnym narzędziem. Ja przez wiele lat go olewałam, no bo pomyślcie, idziecie do szkoły, wszystko jest oparte na wiedzy i na rozbudowywaniu tego jednego mięśnia w naszej głowie. Nawet nasz system edukacji mówi nam, że ruch to nie jest w sumie nic ważnego. Raczej w szkołach zajęcia z WF-u są traktowane po macoszemu. Pewnie zależy, ale generalizuję. Tak czy inaczej 90% przedmiotów dotyczy naszego umysłu, a nie naszego ciała. Więc z takimi przekazami idziemy dalej. A zresztą to nie są jedyne przekazy. Nieważne, w której dekadzie dorastałaś, to istniały wtedy jakieś kanony piękna, które wywierały na tobie presję. Ja wiem, że jak byłam nastolatką, to patrzyłam na okładki magazynów i widziałam tam super szczupłe dziewczyny, które były piękne i do których czułam, że nie przynależę. Czułam, że moje ciało jest za duże, mimo że absolutnie tak nie było. Myślę, że rozmawiając z którąkolwiek kobietą, jesteśmy w stanie usłyszeć historie dotyczące złego traktowania swojego ciała w okresie nastoletnim lub później. Wszystkie modne diety, detoksy, reżim treningowy to jest coś, co tak naprawdę nie jest niczym dziwnym, chociaż tak naprawdę już teraz wiemy, że jest bardzo szkodliwe dla naszej relacji z ciałem. I tutaj znowu wraca ta metafora projektu, że często nasze ciała traktujemy jako coś estetycznego, coś, co ma się podobać, nie tylko nam, ale też przede wszystkim innym, coś, co ma się wpisywać w czyjeś gusta, a ignorujemy ten element naszej cielesności, który moim zdaniem jest ważniejszy, czyli oparty jest na funkcjonalności i na tym, co nasze ciało potrafi. Składając wszystkie te informacje w kupę, można pomyśleć, że nasza sprawa jest beznadziejna <laughs> i że ten odcinek naprawdę nie zaprowadzi nas donikąd i nie dowiemy się, jak być obecnym w ciele.
Słuchajcie, nie traćcie jeszcze nadziei. To pierwsze pytanie zadaję dlatego, ponieważ uważam, że całe budowanie lepszej, zdrowszej relacji z ciałem zaczyna się właśnie od tego poczucia obecności. Dobra, Kaja, mówisz nam, jakie to jest trudne, ale podaj jakieś rozwiązania. Jeżeli byłyście kiedyś na jodze, to możliwe, że leżałyście w pozycji savasana. Jest to tak zwana pozycja śmierci, albo jeszcze mniej literacko, a bardziej dosłownie pozycja trupa. I na początku może ona się wydawać bardzo prosta, ponieważ polega na leżeniu. Kto nie ma ochoty poleżeć trochę na treningu, niech pierwszy rzuci kamieniem. Ale jeżeli wczujemy się i będziemy robić ją poprawnie, jeżeli będziemy mieli prowadzącego, który właśnie wskaże nam, jak możemy kierować swoją uwagę na różne części ciała, może okazać się ona mega wartościowa właśnie w uczeniu się bycia w swoim ciele i w takiej świadomości naszego ciała. Kilku instruktorów w moim życiu na przykład kazało mi robić takie śmieszne rzeczy jak teraz poczuj swoje pięty, a teraz poczuj swoje policzki, a teraz poczuj swoje nozdrza, teraz rozluźnij swoje powieki, teraz rozluźnij swojego małego palca, teraz rozluźnij swoje kolana. Tego rodzaju ćwiczenie może po pierwsze zwrócić twoją uwagę na części ciała, o których kompletnie zapomniałaś albo nigdy nie wiedziałaś, że istnieją, a po drugie jest świetnym sposobem na właśnie bycie tu i teraz i na słuchanie swojego ciała. Jak możemy to wprowadzić w naszą codzienność? Na przykład od rana, zamiast chwytać telefon i sprawdzać, co tam się dzieje na Instagramie, można przez chwilę po prostu poleżeć i samemu sobie wydać komendę: rozluźnij teraz swoje stopy. Poczuj teraz swoje łydki. Osoby, które praktykują regularnie mindfulness, stosują tego rodzaju ćwiczenia. Mega Wam to polecam, żeby spróbować. Dla mnie to jest bardzo taki ciekawy eksperyment i jest to jedna z takich rzeczy, która naprawdę sprowadza mnie na ziemię i wprowadza mnie w stan relaksu. I w ogóle to, co jest bardzo ważne i czasami kiedy ludzie pytają się mnie: Kaja, nie potrafię regularnie ćwiczyć, nie jestem w stanie robić niczego regularnie. Ja wtedy mówię, totalnie cię rozumiem, ponieważ ja też mam z tym problem, ale moim największym wyzwaniem w takiej regularności czegokolwiek jest perfekcjonizm. To znaczy, wchodzimy na Instagram i na przykład widzimy osoby, które właśnie spędziły 10 godzin na warsztatach jogi i myślimy sobie, nie, no jakieś moje głupie ćwiczenie, które robię w łóżku, nic mi nie da. Nie, właśnie to jest zabójca naszego entuzjazmu. Pamiętam, że jak zaczynałam ćwiczyć jogę, to po pierwsze robiłam to na kocu, bo nie posiadałam jeszcze maty, a po drugie, później jak wracałam do tego, to dosłownie mówiłam sobie, że samo wejście na matę, jak już ją zakupiłam, Jest sukcesem. Że są takie dni, kiedy naprawdę to, że ja stanę na macie, że się pochylę, że się podociskam, że się porozciągam bez żadnego napięcia, że to już jest sukces. Nie musisz wykonywać całego złożonego treningu, żeby ćwiczyć świadomość w swoim ciele i żeby o nie dbać. Więc proszę, jeżeli czujesz, że jesteś niewystarczająca i że powinnaś robić więcej, to wyrzuć takie myślenie do kosza. Rób tyle, na ile masz przestrzeń danego dnia. Bo wiesz, z byciem w swoim ciele też mogą łączyć się różne trudne emocje, ponieważ w pierwszej części mówiłam o tym, jak nieświadomie wyłączamy swój kontakt z ciałem, ale czasami robimy to świadomie, bo nasze ciało pamięta i bycie w nim często powoduje dyskomfort, wstyd, ból. Jak często na przykład zaczynasz swój dzień i patrzysz w lustro i pierwsze co robisz, to krytykujesz to, jak wyglądasz. To mi nie odpowiada, to mi nie odpowiada, to mi nie odpowiada. No właśnie, więc jeżeli takie jest twoje podejście do ciała, to jak ty masz znaleźć w sobie siłę, żeby chcieć być w tym ciele i żeby chcieć je zauważać? Lepiej wepchnąć to gdzieś na tył głowy i po prostu zapominać. Dobra wiadomość jest taka, że badania pokazują, że nawet najbardziej podstawowy kontakt z naszym ciałem ma wpływ na zmniejszenie się hormonu stresu, czyli kortyzolu. Czyli automasaż twarzy albo jakiejś części ciała totalnie wystarcza. Na 10-godzinne warsztaty przyjdzie jeszcze czas, spokojnie. Jeżeli nadal jest Ci trudno złapać do końca to, o czym mówię, zapisałam tutaj kilka konkretnych sygnałów, które mogą wskazywać na to, że nie jesteś w kontakcie ze swoim ciałem. Po pierwsze, nie czujesz, kiedy jesteś głodna albo kiedy już się najadłaś. Ja bardzo długo uczyłam się w ogóle poczuć sytość, bo nie byłam w kontakcie z nią ani trochę. To jest trochę jak takie strojenie instrumentu, wiecie? Po drugie, nie wiesz, że jesteś zmęczona, dopóki nie padniesz. To ja, padająca na kanapę wczoraj <laughs> niestety. Po trzecie, często działasz na autopilocie. Wszystko się dzieje, ale ty jesteś jakby z boku. Trochę jak taki, wiecie, robocik. To była moja próba tańca robota. Po czwarte, zaczynasz dzień od krytykowania ciała, zanim jeszcze poczujesz, jak ono się dzisiaj ma. O tym już wspominałam. I po piąte, czujesz, że ciało to trochę przeszkoda, coś, co trzeba ciągle ogarniać, dopasowywać bądź ujarzmiać. Daj mi znać, czy któryś z tych opisów pasuje do ciebie. I nie mówię tego wszystkiego, żeby cię oceniać, tylko bardziej chcę zachęcić cię do zatrzymania się i do tego, żebyś na przykład tu i teraz zadała sobie pytanie, jak się czuję w moim ciele i czy w ogóle w nim dzisiaj jestem. Gdybym miała podać ci hasło, które ze mną zostało po latach poszukiwania jakiejś takiej filozofii, która pomoże mi pozytywnie myśleć o swoim ciele, to byłoby to hasło ciało wolność. Może słyszałaś już o ciało pozytywności, która jest bardzo medialna, albo może nawet o ciało neutralności. Jeżeli nie, to będę też poruszać temat tych haseł, tych nurtów oraz ich historii w kolejnych odcinkach. Ale dla mnie najbliższe mojemu sercu jest ciało wolność. Dlaczego akurat to?
Uważam, że najtrafniej opisuje ono to, co możemy stracić, kiedy mamy złą relację z naszym ciałem. Czyli na przykład jesteś na plaży i zamiast fantastycznie się bawić, opalać, biegać, pływać, rozmawiać ze znajomymi, ty stresujesz się, że widać ci celulit. Czyli nie jesteś wolna, nie jesteś wyluzowana. Albo idziesz na jakieś spotkanie, to jest ważne dla ciebie zawodowo spotkanie, pracowałaś dużo, ta praca jest twoją pasją i zamiast koncentrować się na tym, jak wypadniesz na spotkaniu pod względem merytorycznym, to ty czujesz, że nie wiem, garsonka na tobie źle leży. To również sprawia, że tak naprawdę nie koncentrujesz się na realizacji swoich wyższych celów, tylko skupiasz się na tym estetycznym wymiarze wyglądu. Dlatego ja, kiedy buduję swoją relację z ciałem i kiedy ją polepszam, to zawsze robię to z taką myślą, że chcę się po prostu czuć w tym ciele wolna. A dla mnie wolność w ciele to często nie myślenie o nim zbyt dużo, a raczej korzystanie z tego, jak ono fantastycznie funkcjonuje, jakie jest silne, jakie jest sprawne. Kolejnym przydatnym w naszej podróży pojęciem jest życzliwość. Słyszałaś o czymś takim? Bo jak czasami posłuchamy naszego dialogu wewnętrznego, to można mieć wrażenie, że dla nikogo nie jest się takim okrutnym, jak dla samej siebie. Czy powiedziałabyś te wszystkie rzeczy swojej przyjaciółce, które czasami mówisz sobie samej w swojej głowie? Bo ja nie. I tutaj pojawia się moja trzecia książka, która nazywa się The Female Body Bible, czyli Biblia kobiecego ciała, która jest bardzo ciekawa, ponieważ okazuje się, że wiele badań dotyczących wellnessu, czyli tego jak ćwiczyć, jak jeść, było przeprowadzanych, uwaga, na mężczyznach. I te same wnioski zostały zastosowane do nas kobiet. No a jednak jesteśmy inne. Nasz sposób trenowania, funkcjonowania jest pod wpływem tego, jak funkcjonujemy w naszym cyklu menstruacyjnym. Więc te wnioski nie zawsze są trafne, a tym samym nie zawsze te rekomendacje były trafne. Ja na przykład jestem też w takiej drodze coraz dokładniejszego śledzenia swojego cyklu i serio jest tak, że podczas owulacji czuję się jak bogini. <laughs> Więc polecam się zainteresować. I tutaj przeczytamy między innymi o życzliwości do samej siebie i o tym, że składa się ona z trzech elementów. Pierwszy nazwany jest self-kindness, czyli bycie dobrą dla siebie w moim wolnym tłumaczeniu, które teraz improwizuję. Bycie dla siebie ciepłą, kiedy cierpimy, wyrozumiałą, a nie ignorowanie naszego bólu i traktowanie siebie jak dobrej koleżanki. Kolejny element to common humanity, czyli takie poczucie wspólnoty.
Więc uznanie, że nasze cierpienie jest ważne, ale jest też częścią ludzkiego doświadczenia i to nie jest coś, co przydarza się tylko nam. I trzeci element to mindfulness, czyli taka samoświadomość, która sugeruje podejście zrównoważone do naszych zarówno pozytywnych i negatywnych emocji, tak żeby żadne z nich przesadnie nie dominowały. I mindfulness zakłada też coś bardzo, bardzo ważnego, że nie możemy zbytnio identyfikować się z naszymi emocjami i myślami. Może słyszałyście takie hasło, że nasze myśli to nie są fakty i ono jest bardzo potężne. Kiedy ja czuję się źle i kiedy myślę o samej sobie źle, na przykład Kaja, jesteś, nie wiem, głupia, brzydka, to staram się dostrzegać te myśli i wręcz wyobrażać sobie, że są takimi chmurami na niebie i one przypływają. Nie jestem w stanie tego kontrolować, kiedy one przychodzą, ale też pozwalam im odpłynąć. Nie daję im zbyt dużo swojej uwagi. I tak samo warto podchodzić właśnie do myśli związanych z naszą cielesnością. Zbliżamy się do końca naszego pierwszego spotkania i chciałabym Was zostawić z taką refleksją, że bycie obecną w swoim ciele to jest pierwszy krok do budowania lepszej z nim relacji. Ale co tak naprawdę oznacza lepsza relacja? Jestem bardzo daleka i bardzo krytyczna do podejść pod tytułem istnieje jedna recepta na to, żeby poprawić wszystko, ponieważ tak nie jest. Jesteśmy różnymi ludźmi z różnymi doświadczeniami. Niestety, tak naprawdę same musimy sobie wypisać tą receptę. Więc to, co dla ciebie będzie oznaczała lepsza relacja z ciałem, dla mnie prawdopodobnie będzie znaczyło zupełnie coś innego i to jest okej. Pewnie są jakieś uniwersalne wartości, takie jak zdrowie, jak poczucie spokoju, z którymi większość z nas będzie się w stanie zidentyfikować, ale porównywanie się do innych nigdy nie zrobiło niczego dobrego w relacji z naszymi ciałami. I to chyba już wiemy, prawda? Poczucie obecności w swoim ciele pomoże ci zidentyfikować miejsca, w których czujesz dyskomfort i pozwoli ci tak naprawdę zbierać informacje o twojej relacji z ciałem. Czy byłaś kiedyś u lekarza i zadał ci on pytanie, jak to boli, a tobie w sumie trudno było na to odpowiedzieć? No bo trudno jest opisywać takie rzeczy. Im bardziej w kontakcie jesteśmy z ciałem, im lepiej je znamy, tym lepiej jesteśmy w stanie zwerbalizować to, co mówi nam to ciało. A to jest cholernie ważne, bo naprawdę jesteśmy od dziecka odklejani od tych cielesnych doznań i jesteśmy uczeni, że nasze ciało jest jakąś taką, wiecie, fanaberią, że to jest coś próżnego dbać o swoje ciało, a to jest kompletna głupota.
Ponieważ oparta jest ona na myśleniu, że ciało i umysł to są dwie oddzielne rzeczy, a chyba już sobie udowodniłyśmy, że one wręcz są stworzone do funkcjonowania razem. Przestajemy się ruszać, zjadamy swój mózg, pamiętacie? <laughs> Powrót do swojego ciała to jest proces, to nie jest szybka przemiana w stylu Instagrama przed i po, więc daj sobie czas, daj sobie delikatność, daj sobie miękkość, wyłącz ciśnienie. Błagam. Generalnie taka uniwersalna rada, którą mówię wszystkim, to wyluzuj. I ja sama <laughs> bardzo często to słyszę na przykład od mojej mamy. Wyluzuj, to jest zawsze dobra rada. I już na zupełny sam koniec chciałabym Was zostawić z 6 pytaniami. Możecie odpowiedzieć na nie w swojej głowie, możecie je olać, albo dla ambitnych możecie wyjąć kartkę i notes i odpowiedzieć na te pytania. Myślę, że ostatnie rozwiązanie jest super, ponieważ ja często, kiedy mam trudny czas, to właśnie piszę, no bo to pozwala nam wyjąć nasze myśli z głowy i spojrzeć na nie z inną perspektywą. Uwierzcie, to działa. Nie bez powodu wielu ludzi, którzy osiągają fantastyczne sukcesy, prowadzi journaling, modny teraz, czyli po prostu pisanie i wywalanie ze swojej głowy różnych myśli. Więc pytania brzmią. Po pierwsze, co dla mnie oznacza bycie w kontakcie ze swoim ciałem? Po drugie, w jakich momentach czuję, że naprawdę jestem tu i teraz? I obierzmy tą cebulę z instagramowości. To nie musi być jakiś moment, gdzie, nie wiem, na klifie przy zachodzie słońca medytujecie. To może być na przykład moment, w którym tańczycie w dresie w domu do ulubionej piosenki. Po trzecie, czy mam jakieś rytuały, które pomagają mi wracać do ciała? Po czwarte, jakie emocje wiążą się u mnie z byciem obecną w ciele? Jeżeli są to bardzo trudne emocje, to pamiętaj, że nie ma żadnego wstydu w proszeniu o pomoc i totalnie możesz wybrać się na przykład do terapeuty, żeby to skonsultować. Pytanie piąte. Czy są miejsca w moim ciele, które łatwiej czuję, a które trudniej? Pytanie szóste. Jakie relacje mam z ruchem, dotykiem i oddechem? Pytanie szóste jest bardzo napakowane, ale specjalnie jest takie, ponieważ otwiera to nam tematy, które będą pojawiały się w kolejnych odcinkach. I to już koniec naszego odcinka. Jeżeli zaprosiliście mnie do swojej łazienki, to mega dziękuję i macie bardzo ładne płytki. A jeżeli słuchaliście tego w innych okolicznościach, też super. To była Strefa Czułości. Rozmawiała Kaja Gołuchowska. Do usłyszenia.